Ej, ale kurde, normalnie masakra, nie? To 15 dzisiaj było. Ja i tak tyle dobrze, że żeśmy uciekli z lekcji ostatniej.
O jest.
Bo jest druga 8, człowieku. Dawaj, dawaj.
Mapa.
No masakra to była. Ej, daj mi chipsa, ja chcę chipsa.
Chodź.
Ale Doritoski są najlepsze, najlepsze.
Chodź.
Człowieku, patrz! A myślałem, że mam tego.
Jeni.
No.
Dobra, nic, dobra, nic, dobra. Gdzie ten autobus w ogóle?
Ja sobie.
O dobra, jedzie, jedzie, dobra.
O, jedzie.
Wsiadamy, wsiadamy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witam, witam, witam.
Dobra, no, na tyły, na tyły, na tyły. W końcu, w końcu koniec tej szkoły. Nie.
No, i teraz jest wspaniale.
No. Żyć się nie da na tej matmie, nie?
Czemu on nie puszcza piosenek w tym autobusie? Włączaj piosenki, koleżko. Koleżko.
Włącz piosenkę.
Ale nutki lecą. Dobry, dobry busiarz, dobry busiarz.
O.
Tu, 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 tu,
Ale bit.
No.
tu.
Ha.
Dobra, jest chata w końcu. Jest w końcu chawirka.
Dobra.
O, chata.
Dziękujemy. Lecimy, lecimy, lecimy. Wysiadamy stąd. Wysiadamy, wysiadamy.
Płyny.
Do widzenia.
Dawaj, Alex, wbijasz jeszcze do mnie po szkole?
Nara, chłopaki.
Czekaj.
A, dobra, spoko.
Weźmiemy ze skrzynki weźmiemy. I co to jest? Czekajcie. Tajemniczy list. Klucz w nim jest i pisze w nim: twoje przeznaczenie jest bliżej niż myślisz. Zajrzyj do biblioteki pod numerem 13. Wytyfy.
Kurde, ty.
O!
Co to jest, człowieku?
No to jest jakieś.
Patrzę, mam taki klucz. Mam klucz taki.
Jo.
Musimy to
Moje.
No to.
sprawdzić, musimy to sprawdzić. I dobra, chodźcie na razie na chatę, bo rodziców nie ma.
Dobra. Ja pójdę po rowerek.
Chodźcie na razie na chatę, chodźcie na razie na chatę, zjemy coś, zjemy coś.
Ja pójdę po rowerek.
Zjemy coś po szkole.
Emil, mogę z tobą?
Dobra, muszę coś zjeść tutaj. Kurde bele, dawaj. Patrz, pizzę mam. I póki nie ma rodziców, musimy sprawdzić, co to jest w ogóle i wytyfy w ogóle.
Ale do jedzenia? Ale tak.
Dawaj, ale zajebista.
No, pizza.
A ja mogę z wami, chłopaki?
No, jedziesz z nami, stary. To na rowerach jedziemy, rowerami jedziemy, rowerami jedziemy.
Tylko Dobra.
Dobra, tylko ja muszę wyjąć.
Dobra, jeszcze kolkę, człowieniu. Kolka jeszcze musi tutaj wlecieć. Dobra, jest pięknie.
Ale jestem głodny, nie?
Dobra, sobie.
Chipsa.
Trochę dni, jak jest jakie ładne, nie.
Lodówkę zamknijcie, bo nas... Co?
Co?
Fajne, co to jest
I nie da zamyśleć.
Kurde, mordeczko.
jakiś program przyrodniczy leci. Fajny program.
<laughs> Ej, dobra, czekajcie. Chodźcie w coś ten.
On jest chyba z Anglii trochę, nie?
Dobra, ja sobie muszę się załatwić.
Albo z Amerykanin.
Dobra.
Ale
Ja
XD.
dźwięk dał.
wtedy.
<laughs> Dobra, idziemy. Dobra, idziemy, idziemy. Czekajcie, chodźcie jeszcze na górę.
Dobra.
Dawaj, lecimy. Ja idę tutaj później, później E.
Ja muszę widzowie jeszcze ten zagrać w coś. Ej, wzięli mi komputer rodzice, no nie, no wzięli mi komputer, dobra.
Dobra.
Nie zagramy w nic, dobra, i chodźmy, chodźmy widzowie.
Gdzieś komputer.
Idziemy, idziemy z tym.
Dobra, nie marnujmy czasu, trzeba iść, trzeba iść.
Otwórz chatę, musimy po rowerek.
Trzeba iść na to, trzeba iść na to.
No, idę po rower.
Dobra, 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 ja idę do garażu.
Dobra.
Ja idę do garażu. Jedziemy do tego, do biblioteki, idziemy do biblioteki.
Ja mam z rowerek.
Mam rowerek.
Dobra, mam też rower. Muszę zamknąć ten.
Mam.
Dobra.
Zamknąć garaż i trzeba dom zamknąć.
Pół. O.
Dobra, dawajcie, prowadźcie do biblioteki.
Dobra.
Jedziemy do biblioteki. Czekajcie na mnie! Mam słaby rower. Jakiś słaby.
Dobra.
Ja mam szybki rower.
O nie!
Dobra, na nie ostatnio chodzi, ma
Co to jedzie? Co to jedzie?
Kurde.
paluszki.
Jakiś gościówka jedzie.
Ktoś
Kurde.
we mnie wjechał.
Czekajcie. Ej, jak wy tak szybko jedziecie? Ja nie mam siły już.
Ja mam szybki rower.
No, wiesz, na siłownię chodzisz.
Dobra. Ej, ciekawe co to jest.
Patrz to.
Ciekawe co to jest, co nie?
O, to jest biblioteka.
No, kurde.
Jestem ciekawy fest. Jestem ciekawy fest.
Chodźcie panowie.
Ej, dobra, zostawiamy te rowery tutaj, dawajcie. Dobra, gitara, wchodzimy.
Dobra.
Dzień dobry.
Hej, hej dzieci, czego potrzebujecie?
Dobry.
Dzień dobry.
Znaleźliśmy taki klucz. List dostaliśmy. I w tym liście pisało...
Dajcie, zobaczę.
W tym liście pisało: twoje przeznaczenie jest bliżej niż myślisz. Zajrzyj do biblioteki pod numerem 13. Masz ten klucz.
Rozpoznaję klucz. Rozpoznaję go. On prowadzi do ukrytego schowka w waszej piwnicy.
O kurczę, co?
Co?
Jak to? To idziemy do tego domu, musimy to sprawdzić.
Chcecie, go odwiedźcie.
Dobra.
Musimy go sprawdzić.
Dokładnie.
Dobra.
A nic nie ma jakiś tajny schowku.
Dobra, biorę klucz.
Emil, chodź.
Dobra, idziemy. Ej, jaki schowek w ogóle?
Do widzenia.
A może pan z nami pójdzie?
Właśnie nie wiem.
Kurde, autobusy nawet na to
Mogę pójść.
Ej,
wiesz tak.
Jestem bardzo ciekawy.
ja
Pomoże pan nam, pomoże pan nam.
zrobił, nie?
Dobra. Dobra, to może pojedziemy tam. Jak musimy Dobra.
Mam swój rower.
Dobra, dobra, jedziemy.
Pana z rowerka.
Tak.
To niech pan prowadzi, bo my nie wiemy, gdzie jest ten...
Dobra.
Bo to ja nie pamiętam. Rodzice mnie tam brali, jak byłem mały, ale nie pamiętamy tego już.
Ej, czekaj.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Proszę, oto ten dom. Nie jest
O kurczę, to jest już rozwalony, stary.
to piękny.
O kurde, co to jest?
O,
O nie!
chyba się mają jakieś.
To jest tutaj?
Ej, kurczę, widzowie, co to
Miejsce.
Chyba tak.
jest? Za dużo się naglądałem YouTube'a dzisiaj i cały czas mówię widzowie, ja nie wiem, jestem jakiś nienormalny. Dobra, biorę klucz. Wchodzimy tam. Gdzie wy wchodzicie?
Dawaj, otwieraj te drzwi.
Dobra.
Dobra, otwieramy te drzwi.
Dostałem jeszcze pisko z swojego domu.
Dawaj, otwieraj.
Kurczę, co to jest w ogóle? Jaka chata w ogóle?
Zjemy sobie.
Ej, przycisk mam, panowie.
Jo, ale to strasznie.
Ja już będę wracał.
Ej, tu coś pisze.
Dobrze, dobrze, gdzie coś pisze? Dobra.
Miłego kontynuowania przygody.
Tu coś pisze na ścianie.
Gdzie pisze?
Patrz, chodź, Emil. Tu pisze coś.
Don't forget. Nie zapomnij, nie zapomnij zobaczyć w jarda.
Dobra, musimy to przepisać. Musimy to odczytać.
Nie zapomnij.
Czekaj, ja telefon biorę.
Nie zapomnij. Nie zapomnij zobaczyć.
Dobra.
Nie zapomnij zobaczyć, ale nie wiem, co to jest ja.
Dobra. Poczekajcie. Wziąłem tą kartkę. Chodźcie. Odczytamy ją w domu.
Dobra.
No idziemy.
Odczytamy ją w domu. Zobaczymy, co to jest.
Dobra.
Dobra. Chowam ją do plecaka. Czekajcie na mnie, muszę...
Ja jadę do siebie do domu, okej?
Gdzie jest mój rower? Dobra, tu jest, stoi. Czekajcie. Muszę swój rower wziąć.
Ale czekaj.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jest jakiś szalony zielonym pasem.
Jedziemy do naszego domu, jedziemy do naszego domu. Najwyżej jutro.
Dobra, ja jadę tędy.
Jutro jak będziemy jechać do szkoły.
Oła.
Jutro jak będziemy jechać do szkoły, to znajdziemy ten. Znajdziemy, znaczy to przeczytamy to na przerwie, dobra?
Czekajcie, co nam zauważył. O.
Dobra.
Przeczytamy to na przerwie i obczajmy, o co w ogóle chodzi.
Dobra, dobra.
Dobra, wracamy, wracamy.
Dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, czekajcie, ale to szybko tutaj, kurczę bele. Wy jesteście za szybcy.
Ja mam... O Jezu, dobra.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Nie się chodzi.
Ej, whipa robię.
Tu, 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 tu. Patrzcie, jak robię. Umiem trika. Psz.
Patrz,
A
O nie!
ja whipa sobie.
wiem sobie.
O nie.
Ała.
Dobra, jedziemy.
O,
Co? Wywaliłeś się, ziomeczku. Uspokój się, co ty robisz? Dobra, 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 wjeżdżamy. Dalej rodziców nie ma, dalej rodziców nie ma. Dobra, widzę, otwieramy tutaj.
Dobra.
Ja wjeżdżam furą tutaj swoją.
Otwieraj dom.
Dobra, zamykamy to. No dobra.
Ja słuchałem znowu za domem.
Otwieramy dom. Dobra, chodźcie do mojego pokoju.
Dobra.
Jutro odczytamy wszystko, co jest w tym liście.
Okej. A ja tutaj.
Jutro odczytamy wszystko, co jest w tym liście. Dobra, tutaj, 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 chodźcie tutaj.
A nie, to jest to rodziców. Czekaj.
Tutaj, chodźcie tutaj.
Daj. Kurde, spadły ze schodów.
Ej, Alex, Alex, chodź.
Dobra, dobra, mamy ten list. Musimy to odczytać, ale może jutro to odczytamy.
Co tam pisze?
Jutro jak będziemy jechać do szkoły.
No.
W szkole na przerwie to odczytamy.
Dobra.
Musimy to przetłumaczyć, bo to jest po jakimś innym języku napisane. Dobra, no to...
Po angielsku?
Nie wiem, jaki to jest język, jakiś taki dziwny. Musimy to przeczytać, musimy to przeczytać. Jutro ogarniemy to, ja to przetłumaczę wszystko i będzie git.
Mamy to
Dobra, to żegnamy się i widzimy się jutro,
Możemy sobie one tu jest, daleko do domu.
jutro na przerwie w szkole się widzimy i musimy to ogarnąć.
Dobra.
Dobra.
No, dobra, to gitarka.
Dobra, panowie.
Dobra.
No to do jutra.
Siemaneczko, siemaneczko, do jutra.
Tutaj,
Kurczę, kurczę, co to w ogóle jest masakra, muszę tutaj ściągnąć do plecak. Dobra, musi nam się ten. Dobra, ogarniemy.